Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z moim przyjacielem Mateuszem zagramy sobie w Calico. No to co? Jesteś chyba pierwszym, pierwszym graczem. Tak jest. Teraz bierzesz z ryneczka któryś, który Ci pasuje. Z woreczka dokładasz na ryneczek. No i zobaczmy, co my tu mamy. Mamy tak, tutaj trzy wzory z takich. Tutaj pięć obok siebie różnych. No dobra, no dobra. Tutaj siedem różnych obok siebie. No tośmy w takim razie sobie ładnie zaczęli, proszę pana. No dobra. Ja biorę to. Biorę to i z woreczka. Stąd. I z woreczka kładziesz na ryneczek. Bardzo dobrze. No to teraz ja. Mm. Proszę bardzo. Okej. Mm. Czyli tutaj muszę ułożyć trzy wzory, żeby były w linii prostej. Gdzie one są tutaj? Gdzie one są? Tutaj. No dobra, jeszcze zabieram to i ryneczek. Dobrze.
Wiem. Wiem.
Tutaj trzy z rzędu. Mm. Zaraz może w ten sposób. W ten sposób. Dobra, biorę jeszcze. Co ja tu kurczę chciałem? Aha, tu.
Pan mi zabiera.
No, słuchaj. Mamy wspólny cel. Mamy wspólny cel. Mhm. I dokładaj z, z tego, z woreczka. Niestety, ale ty masz, wiesz, analityczny umysł, panie kochany, więc ty to sobie ładnie ogarniesz. Zobacz, ja już mam tutaj jeden kwiatuszek. I... I, i, i. Co ja chciałem teraz? Co mi by się tutaj przydało? Tutaj pięć tych kropek jest. Więc wezmę sobie to, prawdopodobnie też ci to... O, kolejne kropki. No i dobra, słuchaj, dołożyłeś tutaj.
Tu mam trzy.
Masz trzy w linii prostej, więc bierzesz sobie kotka i dokładasz. Świetnie. Mm. Dobrałeś, tak? Dobrałeś. No to teraz ja. Kto tu te kropki ma? Gdzie są te kropki, kurczę? Pieczone. Gdzie są te kropki? No dobrze, proszę pana. To ja idę tu. Biorę to. Proszę bardzo.
Losuję.
Mhm. Dobra. I tutaj kładziesz. Znaczy nie, nie, kładziesz jeden tutaj, nie?
A stąd tu wziąłem.
Nie, to stąd tutaj. A to co, może ja nie, nie, nie wziąłem? Dobra, to musisz mieć dwie, dwa na koniec tury. No dobra. Patrzyłem się na swoją planszę, więc... Dobrze, no to teraz ja. Aha, już wiem, co miałem zrobić. Proszę pana sympatycznego. Miałem sobie dołożyć tego kotka. I teraz mam raz, dwa, trzy, co daje mi też tego, to, tę kociubę tu. Zabieram sobie też. No właśnie, co ja bym chciał tutaj zrobić? Kurczę. No dobra, biorę to i dokładamy.
No ładnie, panie kochany, ładnie. Nie masz pięciu jeszcze? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, nie masz.
Trzy.
Cztery, no ale dobrze idzie. Już wiem, co muszę ci pozabierać następnym razem. Yy, dobrze. Ja kładę mimo wszystko coś takiego. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Tak, i... I proszę pana... Zabieram to. I dokładasz na ryneczek. Poczekaj, poczekaj, bo ty już dołożyłeś przed chwilą, czy nie?
Nie.
No właśnie. A teraz te, tego skąd wziąłeś?
Stąd.
Czyli co, ja nie dołożyłem? No ja coś przywalam w takim razie, kurczę. Chyba powinno być to tutaj. Więc teraz ty.
Z ręku biorę.
Mhm. Tak jest. To chyba mój ten. <clears throat> Dobra. To teraz co ja tu mam?
I tu mam trzy teraz.
O! Bardzo dobrze. Bardzo ładnie. Ja będę szedł w ten sposób. Mam tutaj o kolory i teraz potrzebuję, panie kochany, czegoś takiego. O Boże. I tutaj. Dobra. No to ja kładę tu. Tutaj mam znowu kociubę ze wzorów. I teraz, mój drogi, i teraz, mój drogi, coś jeszcze chciałem zrobić. Już nie pamiętam. Proszę bardzo.
I teraz ty. Teraz wchodzą te kurcze pa.
Tu mam trzy niebieskie.
Tak, masz o tutaj, połóż sobie. Bardzo dobrze. Trzeba pamiętać o tym. No dobra, więc teraz ja. Aha, już wiem, co miałem chyba robić. Tylko że mi potrzeba tych kropek. Jeżeli chodzi o wzory. Nie o kolory, a o wzory. I słuchaj, Mateusz. Cóż się można jeszcze zrobić? No dobra. I na ryneczek. No dobrze. Teraz biorę, proszę pana, to. O. Tak.
Teraz moja kolej.
Teraz twoja kolej. Ja nastawiam sobie do ocalałych z kataną kolejny pionek. Wziąłeś sobie z ryneczka, tak?
Wziąłem.
Dołożyłeś. Bardzo dobrze. No to teraz ja. To teraz ja. Mhm. No dobrze, proszę pana. Dobra.
Mam siedem tych.
Masz siedem? Pięknie. No, ładnie żeś to zrobił. Bardzo ładnie.
To w takim razie, mój drogi, ja sobie położę niestety, znaczy stety, niestety tutaj. Tutaj mam trzy, więc sobie dokładam. Mało tego jeszcze, mój drogi, biorę. Tylko co by tu wziąć? Przydałoby mi się, przydałyby mi się kropeczki. Przydałyby mi się kropeczek. O kurczę, już wiem, że już tego nie zrobię, ale zepsułem. No dobra, biorę. Czekaj, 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 biorę to. I dokładamy na ryneczek. Łyk kawy.
A mam dwa i nie muszę złożyć je.
No, też mam dwa. Musisz z tych dwóch coś wyczarować, żeby kot był twój szczęśliwy.
A mi nie pasuje to.
No to musisz i tak dołożyć, no. Jakby nie patrzeć. No. No ale zobacz, no pasuje ci, nie pasuje, ale już na przykład to to możesz uznać za albo A A, albo B B. Yy, słuchaj, musisz sobie wziąć stąd najpierw. Dobra, i teraz to, co dołożyłeś, jest tutaj. No dobrze, no to teraz ja. Ja sobie robię coś takiego. I teraz co ja potrzebuję, panie kochany? Co ja potrzebuję? Potrzebuję niestety coś takiego. I na ryneczek. Dobra. Dobra. No to teraz ja. Dobrze. To ja kładę tu. Kładę sobie guzik. Kładę sobie guzik.
Pan ma więcej punktów.
No nie wiem, nie wiem. Tylko dlaczego to jest trzy? Ja już sobie coś dołożyłem bezczelnie. Czy ty nie dołożyłeś? Nie dołożyłeś. Mm, dobra, poczekaj, poczekaj. Jeszcze ja sobie muszę wybrać. Jeszcze ja sobie muszę wybrać. Tu mam tak. trzy T, więc potrzebuję kropek. Dwóch. Tu potrzebuję dwóch już nie. Tutaj zrobiłem, ale to się nie uda. Co ja mogę? Co ja mogę, panie kochany? Ile tych potrzeba?
Tutaj pięć. Raz, dwa. No dobra, biorę to. Na ryneczek, cyk. O, i masz guzik, proszę pana. Masz guziczek?
No, mam tak.
No.
I tu mam pięć, czyli mam to.
Bardzo dobrze. O to chodzi. Na ryneczek dokładasz. Źle. Źle już to wygląda, już się gdzieś tam pozatykałem. Już wiem, że nic z tego nie będzie, ale mimo wszystko jeszcze gdzieś yy, trzeba walczyć. Kurczę, nic nie zrobię z projektów, ale jaja. Bo tu mam dwa, tu mam dwa. No dobra, ryzyk fizyk.
E, na mnie już czas.
Trzymaj się, Krzysiu, dziękuję Ci za wszystko. Pozdrowienia.
Dziękuję.
Mam sześć.
Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć.
Dobra, pięć takich.
Pięć tak.
Bardzo dobrze, no mówisz, że wy, wy, mam więcej punktów. Panie, rozwalasz mnie. Dobierasz z ryneczka. Dobra. Super. No dobrze, proszę pana sympatycznego. Zrobimy coś takiego, że ja kładę to tutaj. Dobieram sobie to. Jeszcze cyk na rynek. I teraz super. No to teraz ja. Ej, czekaj, czekaj, ja, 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 ja. A ty sobie nie dobrałeś, tak?
Tak.
Dobra, dobra, dobra. Elegancko. To teraz mówisz ja.
Tak.
Nie ma kropek.
Aha, czekaj, co ja zrobiłem? Ja dołożyłem, tak? Później ty dołożyłeś, powinno coś być. Ja mam dwa. No to żeśmy się coś po, po, pokićkało nam się. No dobra, ale mimo wszystko, mimo wszystko, proszę pana, to ja sobie dokładam tu. Biorę sobie to i... I słuchaj, co ja miałem tutaj na myśli. Co ja tu chciałem zrobić? Proszę pana. Dobra, i biorę to. Ryneczek. O, i teraz ty. Dobra. Z tego kotka, niestety, z ten kotek to jest to. Ale tutaj zacząłem sobie robić nowego, więc chyba to się liczy, skoro nie używam tych starych. Tak mi się wydaje. I słuchaj, co ja mogę zrobić dalej? Co ja mogę zrobić dalej? No nic, już nie zrobię, nie? Może jeszcze tobie się coś uda. I przechodzimy do liczenia punktów. Ja ostatni, tak? Ile tych kropek, kurczę? Raz, dwa, trzy. Więcej nie mam. Co ja mogę tutaj zrobić? No dobra. Nic nie zrobię. Kładę tutaj i rzecz kończymy. Pamiętasz, jak się podliczało wszystko?
O, też są punkty.
To też, tylko wiesz co, weźmiemy sobie tak. Oho, ho, ta książeczka już się rozrasta. Myślałem, że się będzie kończyć. Dobra, słuchaj, Mateusz jesteś ty. Ja jestem Tomek. No i tak, zbieramy na początku te wszystkie, które ci się udało projekty zrobić. Masz coś? Tutaj nie masz, tak? Nie masz dwóch par, bo masz trzy. Kolory masz y, dwa kolory. Dobra, tutaj się chyba nie zgadza. Znaczy jest ten. Tutaj mamy, co mamy?
Paweł.
Mamy raz, dwa, trzy. To by było dobrze. Ale nie mamy z kolei tego.
Dobra. No to tutaj dwie. Tutaj też się nie zgadza kolorami. Też. No dobra, to zero, zero procent.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Aniu.
O, ja ci.
Dzień dobry, pani Aniu.
Czy ty masz coś takiego oto, ale nowe?
Nie.
Żeby kot, bo tam chyba w tych szufladach było u dziewczyn chyba to jest. Bo mi trzeba kod, bo ja nie jestem w stanie tego znaleźć.
Niestety, Aniu, nie poradzę.
Bo ty tego nie kupowałeś.
Zupełnie się tym nie zajmuję.
To ładną masz grę.
Tak, pozdrów widzów moich.
Boże, weź przestań.
No nie no, pozdrów!
Nie pozdrawiam.
Widzieliście, jakie mam koleżanki w pracy? Ale bardzo lubię, bardzo lubię Anię, ale nie chcę ona pozdrowić. No pozdrów, no powiedz tak, pozdrawiam wszystkich i dajcie s-
Nie pozdrawiam, ja się wstydzę. E, to ty na YouTubie możesz występować. Czy to jest...
Ona nie wie, ona nie wie, widzowie drodzy, że my to nagrywamy, ale... Dobra, teraz ja.
No.
Co nie wiem?
<laughs> Tutaj mam, zobacz Mateusz. Yy, chodzi o pary. Tu mam parę. Tu mam parę. I tu, co mi daje siedem punktów. siedem punktów tu. Yy, z kolei tutaj mam... Z, tutaj nie mam. Z, tutaj nie mam. Teraz, czy ja mam tutaj? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mam tylko siedem punktów. Dobra, teraz koty yy, liczymy. Ile mamy za koty?
Pięć punktów za te małe.
No, pięć razy ileś tam. Ja mam dwadzieścia. A ty ile masz? Ło, tysiąc! Ile masz? Podlicz wszystko.
Pięć, dziesięć, siedemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć, drodzy Państwo. Ależ on to zrobił. Yy, dobra, ile jest za guziki? Ile było za guziki? Trzy punkty za guziki, tak?
Trzy punkty.
Więc ja mam guzików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem razy trzy to ile?
Dwadzieścia jeden.
Dwadzieścia. A pan?
Mam trzy tylko, czyli dziewięć.
Dobra. Dziewięć. Ja jestem słaby z matematyki. Popodliczaj. Słuchajcie, drodzy Państwo, być może popełniliśmy błędy, no ale jednak Calico to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna.
On ma czterdzieści osiem.
Ile masz?
czterdzieści cztery.
Ty masz czterdzieści cztery, ja mam czterdzieści osiem. Dziękuję bardzo. To była fajna rozgrywka.
Równo.